Co mi się spodobało?
Bo raz to miał mindfucka wczoraj, kurwa, leży kiera, leży drugi.
Ładnie Kvrmel diablisz sobie. Jakiś
Kurwa, mam.
Ja pierdolę.
Nie mogę pedała się odjebać.
Nie napierdalaj w to radio, bo cię zabiję.
No dobra, chyba wysiadam kurwa z auta, to nie chcę, żeby mnie zabili, nie?
Leży jeden.
Dobra, weź się zmutuj już.
Nie.
Zamknij pizdę, nie leży.
Nakładam wam AirPodsy wszystkim na uszy, kurwa.
Leży trzech.
Ja ci założę tu gaming zestaw.
Leży czwarty.
Nice, Dawidku, jak ty strzelasz?
Leży ten prawy. Leży drugi.
Co za nasz? Trzeci.
Drugi, co mu wyjebałem?
Leży trzeci. Leży czwarty radio Leży jeden. Leży drugi.
O co tu potrzebuję?
Leży trzeci.
Trzeci raz kurwa jeszcze nikt zmieni. To trzeci raz myślę kurwa, że to
Leży kiera.
To nie jestem ja.
No ale pizda w pierwszy, kurwa. Hami leży cały chyba
Też pierwszy.
Leży. Leży.
Bo się rusza.
Typ się nie rusza. Leży kurwa drugi, pizda, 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 pizda. Ja to gwan. Leży pizda słaba! Ha!
Ładnie.